W dzisiejszym odcinku apaszki, bo dostałam od Was milion pytań. Monia, a jak Ty je wiążesz? Nie spodziewajcie się, słuchajcie, nie wiadomo jakich wiązań, bo ja naprawdę nie jestem osobą, która będzie się zastanawiała, czy zawiązać chustkę na cztery supełki i jeszcze przeciągnąć, tylko zazwyczaj robię to tak, żeby dobrze wyglądało i było szybkie. Więc pokażę Wam moje ulubione sposoby na różnych chustkach, ale teraz faktycznie jest tak, że te apaszki są super modne i mega fajnie wyglądają. To jest pierwszy raz, niech koniecznie, koniecznie zasubskrybuje po więcej, zanim będziesz oglądała dalej. Ok, zaczniemy sobie, słuchajcie, moim zdaniem od tak naprawdę najmodniejszego teraz wiązania. E, mam akurat taką piękną apaszkę z She is Sunday i najmodniejsze wiązanie teraz to jest wiązanie w pasie. I niesamowicie to zmienia stylówkę, dlatego ja jestem dzisiaj w zwykłym białym t-shircie, fajnych jeansach i klapkach, żebyście zobaczyły, jak taka zwykła stylówka może się zmienić tylko i wyłącznie dzięki chustce. Poza tym ja też mocno chronię głowę, więc będziemy też wiązać chustkę na głowę. Pokażę Wam też apaszkę, która ma dla mnie bardzo takie mocne i sentymentalne znaczenie. Dobra, wiążemy bardzo prosto. Składamy sobie w trójkącik i przewiązujemy, słuchajcie, z boku. Jak Was denerwują te takie wystające elementy, to można je schować. I zobaczcie, od razu inaczej wygląda stylówka, ma element koloru, ale można by tu dodać białą, biało-czarną chustkę i też byłaby fajna. Bardzo modne wiązanie jest też takie, tylko w pasie, na koszuli albo na marynarce, więc wypróbujcie koniecznie, bo wszystkie modne dziewczyny na Instagramie tak noszą. I teraz to jest moim zdaniem taki najprostszy, najtańszy sposób, bo na pewno macie jakąś apaszkę w domu, żeby cała stylówka wyglądała modnie. Więc tak wygląda to pierwsze wiązanie. Im będzie to bardziej, wiecie, nonszalanckie, im będzie to bardziej niedopracowane, moim zdaniem tym lepiej, bo ja lubię ten luz w modzie i w to, że możemy po prostu sobie pokombinować z tymi apaszkami, ale znowu, żeby nie było tak, że stałyśmy, wiecie, przed lustrem cztery godziny, zastanawiając się, jak ten supełek akurat wywiązać. Więc to jest pierwsze wiązanie. Dajcie mi znać, co o nim myślicie. Drugi super modny sposób to jest chustka na głowie. Jak to robię? Też dość prosto, czyli chustkę niezależnie czy takiej wielkości, czy mniejszą, czy większą, bo większe też są fajne, bo tak wiecie, jak mamy związane włosy, to one tak fajnie wydłużają te włosy, trochę, wiecie, sięgają do pasa i są takie zwiewne, więc szczególnie w W takich letnich okolicznościach przyrody ta powiewająca za nami chustka jest bardzo fajna. Więc yy, robimy to tak, że o, ja sobie... Czekajcie, to trzeba, to trzeba o, wymierzyć. Robimy to w ten sposób i wiążemy. Może być bardziej naciągnięta na uszy, wtedy poprawiamy. Może być, w zależności od tego, jak lubicie nosić. Też fajnie ujarzmia grzywkę. Teraz ta moja grzywka, wiecie, ona nie zawsze jest tak super wyprostowana, bo jak jest wilgotno i tak dalej, to po prostu chustka pomaga ją trzymać w ryzach. Ale zobaczcie, też bardzo fajnie wygląda. Mimo że te moje włosy, a może właśnie dlatego, że są dość cienkie, to te chustki mi się po prostu trzymają. Jak mi się coś tam przesuwa, to sobie tylko delikatnie poprawiam, nie przypinam ich nigdzie, bo ja lubię, jak mi jest wygodnie. No ja mam obsesję przez moją mamę zakrywania głowy latem, więc nawet jak idę na kroki, wiecie, dziesięć tysięcy dookoła parku i bardzo mocno świeci słońce, to zawsze mam albo czapkę, albo chustkę, ale taka chustka to jest od razu moim zdaniem ileś, ileś kroków wyżej w stylizacji, bo trzeba mieć do niej odwagę, bo właśnie zwykły podkoszulek, dżinsy zaczynają wyglądać zupełnie, zupełnie inaczej. Nosicie tak chustki albo może myślicie o noszeniu tak chustek, koniecznie dajcie mi znać w komentarzu. W tamtym sezonie było też modne noszenie tych chustek, wiecie, w ten sposób. Wtedy jest lepiej związać włosy moim zdaniem. Ja je sobie schowam. Związujemy. No i widzicie, ta jest za mała. I wywiązujemy z tyłu. Ale żeby się nie udusić, to musi być większa. E, więc przejdziemy sobie do tej większej teraz, z którą też Wam te-, pokażę taki najprostszy patent na top. Jak jest metka, to ja lubię tak ją złożyć, żeby była na bokach. Wtedy jej nie będzie widać i nie będzie nigdzie wystawać. O, też składamy sobie w trójkąt. Na głowę, na głowę, na głowę, na głowę. Możemy troszkę zwinąć i delikatnie wiążemy z tyłu.
Do tego słoneczne okulary i <laughs> kabriolet. E, I będzie ok. Ja zdecydowanie wolę tę poprzednią wersję. Ta zupełnie nie jest w moim stylu, ale wiem, że właśnie dziewczyny do kabrioletów, do jakiejś takiej zwiewnej sukienki lubią e, takie wiązanie. Ono też dość mocno zabezpiecza szyję. Co ciekawe, w takich chustkach, ta akurat jest z jedwabiu, ani nie jest gorąco, ani nie jest ciepło, bo ja ją nosiłam jako czapkę, jak było zimno dawno temu w Kopenhadze i też się sprawdziła. Dobra, kolejne wiązanie pokażę Wam na moim topie, bo już nie będę się rozbierała. Natomiast najprostsza rzecz z chustki, jak jesteście na wakacjach, ja to naprawdę bardzo lubię, tylko właśnie ta chustka musi być ciut większa, szczególnie jeśli tak jak ja lubicie się raczej zakrywać niż odkrywać, ale o tym też Wam w ramach dygresji zaraz opowiem. Czyli, bo ja robię zamiast mówić, co robię. Chustka w trójkąt, układamy ją na biuście i wiążemy. Dość mocno ją wiążemy z tyłu. Inaczej wygląda na topie albo na t-shircie, zupełnie inaczej będzie wyglądała na nagiej skórze i wiadomo, że na nagą skórę to właśnie raczej tak wakacyjnie, ale jak zobaczycie sobie obecne kampanie Miu Miu, to właśnie te chustki, czy też topy zawiązywane tylko z tyłu, na, nawet na basic z długim rękawem, czy na t-shirt, to jest bardzo, bardzo modne zestawienie i też bardzo fajnie moim zdaniem tę stylówkę, nie wiem, czy jest takie słowo, umadnia. W ogóle wakacyjnie takie chustki są hitem, bo właśnie mogą być i na głowę, i na ramiona, jeżeli je nieuważnie przypieczemy na słońcu, mogą być przewiązane jak spódniczka na kostium, jak idziemy na przykład do baru po coś do picia, jakąś wodę czy coś. Czy mogą być właśnie wiązane jak sukienki, tylko wtedy już ta chustka pewnie musiałaby być jeszcze większa. I ostatnie z moich wiązań pokażę Wam na chustce. To jest jedna z niewielu rzeczy, którą mam po mojej babci, Teresie, i mam ją ze sobą i bardzo ją lubię. I też chciałam Wam w tym odcinku powiedzieć, że ja bardzo długo byłam totalnie antyapaszkowa, że nie, że nie, że nie. I oczywiście jako typ stylowej gwiazdy, który lubi trendy, jednak się przekonałam do tych apaszek właśnie przez to, że już mi się nie kojarzą tylko z takim klasycznym stylem, z którym mi nie jest po drodze, tylko bardziej, właśnie bardziej takim modowym i fantazyjnym. Jeśli chodzi o te chustki, to oprócz Miu Miu, to w marce Gucci możecie podejrzeć bardzo dużo tych fajnych wiązań. A u influencerek teraz na Instagramie króluje takie prościutkie wiązanie wokół szyi, nawet do bluzy, do swetra, właśnie do prostej koszulki, czyli znowu trójkącik. Ja wzięłam tutaj mniejszą apaszkę, bo uważam, że te mniejsze pod szyją wyglądają lepiej. Tak ją zwijam po prostu. O, w ten sposób. I zawiązuję na dwa węzełki. Nie obwiązuję apaszki wokół szyi, bo mnie to dusi i ja nie bardzo lubię mieć rzeczy wokół szyi, szczególnie e, latem. Lubię mieć tutaj przestrzeń, to oczywiście dla niektórych z nas sylwetkowo też się przydaje, bo im więcej przestrzeni tutaj, jeśli chodzi o dekolt, tym lepiej. Prosta rzecz, ale jak fajnie e, odmienia dżinsy i koszulkę. Taki najprostszy tip, jeśli chodzi o chustki przy twarzy, jest taki, żeby wybierać te, które są w Waszych kolorach, bo zobaczcie, że przy tej chustce moje oczy są bardzo takie wyraziste, bardzo, bardzo niebieskie, więc też szczególnie na wakacjach, jak się nie malujemy, nie jesteśmy w stanie nadrobić trochę tych różnych kolorystycznych spraw, to, to taka apaszka w naszych kolorach przydaje się zdecydowanie, zdecydowanie najlepiej. A propos dekoltów, co Wam chciałam jako dygresję już opowiedzieć, to to, że w tamtym tygodniu mówiłam Wam, że robimy sobie warsztat na żywo z samoakceptacji, samooceny, stylu kobiecości i odwagi w ramach programu S O S. I zawsze jak ja wymyślam coś nowego, to do mnie też przychodzą jakieś lekcje. I przyszła do mnie taka lekcja, że już prawie wszystko mam przerobione, ale nigdy nie jest tak, że masz wszystko przerobione. Z samoakceptacją jest trochę jak z cebulą, czyli tak się obierasz z tych warstw, z tych warstw i one się nie kończą. I akurat w przypadku tego warsztatu przyszła do mnie lekcja związana z moim dekoltem, słuchajcie, czyli z tym, że rzadko mnie widzicie z dużym dekoltem. Tutaj też moim zdaniem ten dekolt nie jest taki duży, ale już na stronie warsztatów możecie oczywiście zobaczyć w linku w opisie filmu albo po prostu wejść na stronę w w w kropka personalstylist kropka p l. To jest moja strona, na której się najwięcej dzieje, można się zapisać na newsletter, można zrobić quiz sylwetkowy, można sprawdzać, co mamy aktualnie w sprzedaży, jakie kursy, jakie warsztaty. Więc specjalnie na stronę produktu wybrałam sukienkę z dekoltem, ponieważ jak ona przyszła, to chciałam ją od razu odesłać. Chciałam ją odesłać, ponieważ tak mnie zawstydzało to, że odkryłam dekolt, że eksponuję mój biust i pomyślałam sobie, że pracuję z Wami dwadzieścia lat. dwadzieścia lat pracuję nad samoakceptacją, samooceną swoją i innych, bo wiadomo, że jak stylistka umie znaleźć klucz do siebie, to znajduje też do innych. I absolutnie nie mówię tego, że nagle wszystkie mamy zacząć nosić dekolty. Natomiast dobrze jest widzieć swoje przekonania i się zastanawiać, czy one są nasze, czy nie, czy chcemy coś z tym zrobić, czy nie. No bo mnie po prostu ta sukienka totalnie zamroziła. Ten dekolt wyeksponowany mnie zawstydził, mimo że jeśli chodzi o moją sylwetkę i to jak wyglądam, to ten biust jest atutem. Mimo że miałam tyle przejść z tym moim biustem, znacie historię z mamotomią i tak dalej. Na szczęście odpukać wszystko skończyło się dobrze.
I mam dużo wdzięczności do tego biustu, dlatego że wiecie, też jestem mamą, karmienie i tak dalej. No to są przepiękne chwile, ale się go wstydzę. I tak mnie to walnęło po głowie, że ja się wstydzę tego, jak wyglądam. I nie może tak być. Ja mogę zadecydować, czy pokazuję ten dekolt, czy nie, ale nie może być tak, że ja czuję się zawstydzona którąkolwiek częścią mojego ciała, dlatego że moja wdzięczność dotyczy całego ciała. Ten mój biust jest naturalny, więc wiadomo, że i grawitacja, wiek, wszystko robi swoje. I docenienie go w pełni jest jakby moją lekcją, którą przechodzę przed warsztatami i na warsztatach pokażę Wam, jak ten system S O S, te wszystkie ćwiczenia z tego systemu pięknie zadziałały, żebym ja poczuła się z tym lepiej i żebym ja wiedziała, że to ja właśnie podejmuję te decyzje, a nie jakieś moje zawstydzenia czy przekonania, czy też może to, jak jestem ukształtowana przez zdjęcia na Instagramie, przez zdjęcia na YouTubie, filmy na YouTubie, przez to, że czasem nie zdajemy sobie sprawy, że na przykład jakiś biust nie jest naturalny i myślimy sobie, o Jezu, czemu mój tak nie wygląda. Dużo mam tutaj takich przemyśleń z tym związanych i to wszystko też jako taki przykład będzie na warsztacie, w tym odnajdywaniu kobiecości i właśnie decydowaniu, czy ten dekolt jest dla nas w stylu kobiecym konieczny, czy też w ogóle nie. Okej, <laughs> koniec dygresji. Za dziś Wam bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Cieszę się, że tu jesteście. Cieszę się, że mogę do Was pogadać o moim własnym unikalnym podejściu do ubrań i co one z nami robią. Czy będziecie nosić apaszki? Dajcie mi znać w komentarzach i pamiętajcie, że jesteście boskie.